Po prostu best shot ever. Jasny gwint. Biała pila, jak zawsze nieposłuszna, wpada do kieszeni. Co?
Co robisz?
A co?
Co grasz?
8 ball pool.
A po co poszedłeś od nas z pokoju?
A co?
Nie wiem. Ja chyba jeszcze mam pracę domową z matmy.
WTF.
Która jest bardzo długa.
WTF. Słyszeliście mojego brata. Jeszcze to później. Koleś. Tak jak mówiłem, mam Skull Q, Football Strike, Antique, Victory, Candy, Composite, Cow, Pine, Basketball, Traditional, Soccer i zwyczajny. A zarzucam się na epickie i legendarne. Wow! Nie wiem, jak to koleś zrobił, ale ten strzał był idealny. Wow. Nie no, po prostu kurczę, wow. Się po prostu dziwię. Co jest? Że nie umiem trafić. Później, wiesz co? No i koleś wygrał. Tam. Dobra. Się tak nie powodzi. No mnie to obchodzi. Kurczę. Ta wersja uproszczona.
Te. A tu właśnie widzicie te, które mają jedną moc. Jedną specjalną moc. Chwila. Epickie mają dwie, a legendarne trzy. Trzeba odblokować wszystkie części. Free Recharge mają tylko epic i legendarne, a 6% powrotu mają tylko legendarne. Najmniej dają te rery, średnio epiki, a najlepsze legendarne, tak jak mówiłem. Są po prostu najlepsze. A tutaj, jak widzicie, są te... Wow. Po prostu wow. Zauważyłem, że jest też Poland Q. Po prostu wow. Dobra, kończymy. Hej. 5 lajków, poproszę. Dziękuję.